Witam. Dzisiaj kilka słów o melonach u mnie. No niestety nie jest najlepiej. Tu jak widzicie jeden najsilniejszy melon, który kupiłem z rozsady. No trochę kwiatów wprawdzie ma, ale nie za bardzo chcę wiązać, bo widziałem tutaj już kwiaty żeńskie. No i to jest jedyny melon tak naprawdę, który mi został. Posadzony tu był pod koniec kwietnia. Przykrywałem go agrowłókniną białą, jak były przymrozki. Ogólnie się miał dobrze, dopóki nie zaczęły kopać tutaj nornice <laughs> i po prostu podważać tutaj tą tkaninę. I pewnego dnia przychodzę, <laughs> a tutaj ten melon jest tak jakby wysadzony i podniesiony tak gdzieś z 10 cm do góry. Także musiałem go wyciągnąć, zasypać te dziury tam w środku i jeszcze raz go po prostu posadzić. Nie wiem, jak to będzie, jak to wpłynie na jego system korzeniowy. To było gdzieś 2 tygodnie temu. Mam nadzieję, że on tutaj się teraz przyjmie po raz drugi i jakieś tutaj owoce z tego będą. A niestety moje melony w gruncie nie przetrwały tej niesprzyjającej pogody, tych chłodów, które mieliśmy. Były 3 posadzone, niestety tutaj wszystkie 3 padły. Tak to jest w ogrodnictwie, trzeba się z tym liczyć, że są straty i różne rzeczy się zdarzają. Także tak to czasem wygląda niestety. No nic, pomyślę, co by tutaj można było zamiast tych melonów posadzić. Chyba że jeszcze by mi się udało gdzieś rozsadę zdobyć. No nic, pomyślimy, co tutaj zrobić dalej z tym. Do zobaczenia.